Księdzu Piotrowi Pilśniakowi okoliczną tabliczkę z podziękowaniami od pana prezydenta Łukasza Komuniewskiego. Zapraszam serdecznie, panie dyrektorze.
Naszego honorowego patrona, starostę powiatu będzińskiego, pana Krzysztofa Malczewskiego, reprezentuje wicestarosta pan Rafał Adamczyk. Bardzo proszę o kilka słów.
Szanowni Państwo, jubileusze, szczególnie te okrągłe, mają to do siebie, że zawsze są doskonałą okazją do składania najserdeczniejszych życzeń. W tym roku festiwal świętuje swoje dwudziestolecie. Jest zatem starszy niż odrodzony w obecnym kształcie w 1999 roku powiat będziński. Zadziwia nas nieustannie ten łączący wszystkie pokolenia festiwalowy fenomen. Z każdym rokiem powiększa się znacząco grono festiwalowych przyjaciół, dziś już międzynarodowe. Myślę, że siłę swoją czerpie on z mocy polskiej tradycji, tak pięknie obecnej w kolędach i pastorałkach. Ogromne podziękowania i gratulacje w tym miejscu należą się oczywiście sile sprawczej księdzu proboszczowi Piotrowi Bliźniakowi, a także całemu zespołowi ciężko pracującemu przy jego organizacji ozdób. Te wspaniałe przeżycie, które są co roku naszym udziałem, to przecież ledwie wierzchołek, jeden z efektów wielomiesięcznej pracy. Na kolejne 20 lat zechciejcie, moi mili, przyjąć najserdeczniejsze życzenia. Życzę Wam, by nie brakło sił i zapału do ciągłego zadziwiania nas wszystkich siłą kolędowej tradycji. Niech idea festiwalu rozprzestrzenia się daleko poza granice Polski, pokazując wszystkim, jak wspaniała jest polska kultura. Niech festiwalowy śpiew dociera do serc i ludzkich umysłów. Krzysztof Malczewski, starosta będziński.
Dziękujemy serdecznie. Głos zabierze teraz Bogdan Biś, wiceprzewodniczący Komisji Krajowej NSZZ Solidarność, reprezentujący honorowego patrona festiwalu, przewodniczącego komisji pana Piotra Dudę.
Szczęść Boże.
Ekscelencjo, czcigodni kapłani, księże Piotrze, piękny festiwal i oby trwał jak najdłużej. Będziemy oklaskiwać zwycięzców, uczestników. Mnie jako związkowcowi wypada pogratulować tym, którzy pracują nad tym, aby takie festiwale były, trwały i oby trwały jak najdłużej. Księże Piotrze, w imieniu przewodniczącego Komisji Krajowej bardzo dziękuję i proszę o przyjęcie takich drobnych upominków. Wielka Księga Patriotów Polskich, którą Solidarność miała okazję również sponsorować, na zimowe wieczory, bo zima będzie. Święta Brygida, Święta Brygida szwedzka, ale jest to Brygida z Gdańska, patronka również Solidarności. I coś, żeby sił nigdy nie zabrakło. Misericordina. Wszystkiego dobrego.
Za patronat nad festiwalem dziękujemy także biskupowi diecezji sosnowieckiej Grzegorzowi Kaszakowi, marszałkowi województwa śląskiego Mirosławowi Sekule, reprezentowanemu dziś przez członka zarządu województwa pana Arkadiusza Chęcińskiego oraz ambasadorowi Ukrainy w Polsce Markijanowi Malskiej. Ogromne brawa dla patronów honorowych naszego festiwalu. Szanowni Państwo, organizatorzy festiwalu dziękują wszystkim współorganizatorom rejonów eliminacji w 38 ośrodkach w Polsce, a także na Ukrainie i Białorusi. Wyrażają wdzięczność jurorom przesłuchującym ponad 18 tysięcy uczestników zebranych w 1750 jednostkach wykonawczych i jurorom finału festiwalu. Doktorowi Michałowi Sławeckiemu z Uniwersytetu Muzycznego Fryderyka Chopina w Warszawie, który przewodniczył komisji, a także pani profesor Marcie Kierskiej-Witczak z Akademii Muzycznej we Wrocławiu i kapłanowi naszej diecezji oraz wykładowcy Akademii Muzycznej w Katowicach, księdzu doktorowi habilitowanemu Pawłowi Sobierajskiemu.
Dziękujemy wszystkim tworzącym finał festiwalu w Będzinie, Szkole Podstawowej nr 10, Szkole Muzycznej imienia Fryderyka Chopina, Szkole Podstawowej nr 11 i nr 8, Miejskiemu Zespołowi Szkół nr 1 i nr 2, Drugiemu Liceum Ogólnokształcącemu imienia Stanisława Wyspiańskiego, rodzinom goszczącym uczestników festiwalu z Olkusza, Czeladzi, Będzina, Łagiszy i Grodźca, Regionalnemu Ośrodkowi Doskonalenia Nauczycieli WOM w Katowicach z panią dyrektor Anną Zakrzewską-Zamorą. Dziękujemy współorganizatorom festiwalu, miastu Będzin i Starostwu Powiatowemu w Będzinie. Ogromne brawa!